Panie pośle, mam pytanie. 8 lat rządziliście, a gdzie jest wrak ze Smoleńska? Przez 8 lat oszukiwał pan ludzi, stworzył pan ideologię smoleńską, wielkie kłamstwo smoleńskie.
Dziękuję panu bardzo. Nie ma żadnego kłamstwa smoleńskiego. Są ofiary katastrofy smoleńskiej.
Proszę Państwa, no to jest klasyczny przykład tego, że nawet na tej sali są ludzie Putina. Bo to jest wielka obrona Putina. Tak. Ale zostawcie ich, proszę Państwa. To są po prostu ludzie, którzy albo świadomie, albo z głupoty, chorobliwej głupoty, po prostu tego rodzaju rzeczy robią.